Dzień dobry. Na samym początku w imieniu pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych Inspektoratu w Kartuzach chcielibyśmy podziękować Urzędowi Skarbowemu w Kartuzach za nominowanie nas do tej charytatywnej akcji. My naszą pomoc kierujemy dla małej Tosi z Gdyni, która choruje na rdzeniowy zanik mięśni. Teraz proponuję już przejść do głównej części, czyli pompowanie i przysiadanie. Dobra, uwaga! Zaczynamy. No i na zakończenie, w celu zachowania nieprzerwanej ciągłości tej akcji, chcieliśmy zaprosić do udziału w niej nasze koleżanki i kolegów z Inspektoratu Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Kościerzynie oraz pracowników placówki kartuskiej Poczty Polskiej. My już swoje zrobiliśmy, teraz czas na Was. Pozdrawiamy i życzymy powodzenia.